Cześć, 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 witam Was, tutaj Frodo. Witajcie w Dead by Daylight. Kolejne dwa mecze. Spróbujemy sobie zagrać. Czy mam coś nowego? Inną postacią sobie gram. I chyba tyle. Już widziałem, że będzie mapa zimowa. Dawno na niej nie grałem. I tak jak w poprzednich odcinkach zagram sobie ten właśnie jeden mecz głosowo. Ośrodek Mount Ormond. Mount Ormond. A drugi meczyk to już będzie bez mojego głosu. Dobra, mam jakiegoś gena. Czy jest ruina? Oto pytanie. Zawsze sobie zadaję, zaczynając mecz. Oczywiście, że jest. Jezus, nienawidzę tego. Kto to wymyślił? Jest jakaś pomyłka. O Jezu, doktor. No to zaraz będę darł japę. Spróbuję zrobić. Długo to będzie trwało pewnie. Poszukałbyś ruiny, kurde. Zawsze to w dwójkę to szybciej, nie? Ale o, już kogoś dziabnął. Doktor, nienawidzę doktora, po prostu. O, widzę, że szukacie ruinki. Dobra. Nie ma. Czy tak, jak ja tam podejdę, to zacznę krzyczeć, bo ja jeszcze nie darłem japy. Zawsze tak jest, że jak idzie doktor koło ciebie, to krzyczysz. Czekajcie, tam nie było ruiny? Nie. Szukam, może znajdę tą ruinkę, bo ciężko się robi geny z tą ruiną, naprawdę.
No właśnie, oni już darli japę, a ja jeszcze nie. Idę po nią. Tu jest ruina. Dobra. Ty ją lecz, ja zrobię ruinkę. I to jest plan na dziś. Dobra, chodźcie. Czemu ona darze jeszcze japę? Aha, bo ona... Dobra, no, no, no. O, shit. No ja będę darł japę. Ajajajajaj. Nie jest blisko mnie, więc... No właśnie. Dobra, teraz. Wyszło jak wyszło. A, ją tu dziabnie. To zostaw mi to, to jest moje. To się wróci, nie? Chociaż ma tam tamtego. Więc pójdzie za nim. Ale on tu przyjdzie do nas. O, to świetny masz plan. Na pewno skończymy to. Dobra, widzę, że ktoś tutaj robi. Więc pomogę jej. Jezu, jaki fuks. Ale fuks. Może coś ciekawego w skrzyni? Się przy tym doktorze właśnie ekran, jak są te skill checki, to ekran się trzęsie i to jest tak trudne, czy tak trudne, no to już kwestia tam jak ktoś umie, nie? Ale no nie jest to fajne, jak to się wszystko tu trzęsie.
Dobra, ściągnęli go ładnie. Rozwalam te totemy, bo wiecie, później może być na przykład na końcu jakiś noedzik. A noed to jest, wiecie, że jak otwieramy bramę, to za jednym ciosem i koniec, już leżymy. To nie jest fajne. Szukam jeszcze gena. Tamtego zrobili? Chyba nie. Tutaj może być w tej szopie. Zaraz zobaczymy. O, Jezu. A, tu został zrobiony, okej. Trochę tunelarz taki, widzę, że cały czas tego samego wiesza. Nie fajnie. Tu jest gen. Kurde, zrobili. A tutaj ja bym zaczął. Zdjęlibyście go? Widzicie, teraz na przykład się nie trzęsie, ale zaraz będzie się trząsł. I ciężko jest... No i zaraz zobaczymy. O, widzicie? Trzęsie się i ciężko się z tego skillchecka trafić. Zaraz zobaczymy, czy tamtego powiesi jeszcze raz. Czy on go chce po prostu wykończyć? Chyba tak. Tam na górze się z nią gania, widzę. Gdyby ktoś przyszedł tutaj i by mi pomógł, to by było szybciej, a tak samemu to ciężko jest. No co, koniecznie dopaść tamtego, bo tamten... Zobaczcie, widzicie, o to mi chodzi, nie? Nie zawsze trafię to, jak to się trzęsie. Wszyscy są ranni, więc ciężko jakby... No właśnie. Dobra, ja już jestem powariowany. Okej. Kurde, mogliby pójść i zrobić tego gena do końca. Koniecznie się na mnie uparł, bo ja jeszcze nie wisiałem, może dlatego. Niestety muszę się otrząsnąć z tego. Kurde, to się wszystko trzęsie. Nie lubię tego. A jak źle trafię, to będę musiał jeszcze raz. Tam tak niewiele brakowało do tego generatora, nie? Sami widzieliście. Dobra, wyleczę się szybciutko. Szybciutko, jaki tekst.
On tam kampi tego gena, nie? Bo tamten już prawie był zrobiony. Już może 70%. Dlatego tak. No właśnie, kampi go. Pytanie, czy jest jeszcze gdzieś na mapie gen? Bo powinien być. O, i ten już ginie. Niestety. Nie, tylko tam jest. Cholera. Powinien być jeszcze jeden gdzieś. Nie wyjdziemy, jak będzie go kampił. No, kampi go. No już prawie jest zrobione. Przyszliby mi pomogli, to by coś z tego było. Ciekawe, czy ma Noeda, wiecie? Dobra, poszła otworzyć. Tak, to poczekamy. <laughs> Niech otwiera. Tylko pytanie, czy ma Noeda. Porozbijałem troszkę tych ruinek. Totemów znaczy się. Otwieraj to. O kurde, wypuści ją? Wypuść. Dobra, chodźcie. Fajnie. Szkoda, że ten jeden, no ale nie dało się inaczej. Ale myślę, że okej. Meczyk nawet fajny, z doktorkiem. Widzę, że jest Ozzy dostępny, więc może go zaproszę na kolejny meczyk, ale to już bez mojego głosu, razem z Ozzym sobie zagramy. Także do następnego meczu. <laughs>